Do you think it is really her?
Myślisz, że mówi prawdę?
I always imagined Lady Whistledown might be more
Zakładałem, że Lady Whistledown jest mądrzejsza.
clever, perhaps. I shall let you rest.
Zostawię cię teraz.
But before I go, I have something for you.
Ale nim wyjdę, mam coś dla ciebie.
The jeweler has just finished setting it.
Odebrałem od jubilera.
Oh, Colin, it is beautiful.
Jest piękny.
And yet still you are as beautiful as you.
Gdzie mu do ciebie?
What is all this ink? Have you been writing?
Atrament?
Oh, yes, um, letters to, uh, to share our happy news.
Pisałaś? Tak. Listy. Dzieliłam się szczęśliwą nowiną.
Of course.
Oczywiście.
I shall leave you to it.
Pójdę już.
Good day, Featherington.
Miłego dnia, panno Featherington.
For now.
Na razie.